Siemanko, Freeshcoconut po dwudniowej chyba przerwie, czy po jakoś tak. Słuchajcie, miałem takie materiały grube dla was. Ponad 30 minut jeden filmik. Miał być to najlepszy filmik na kanale, najważniejszy. Ale go <laughs> przez przypadek wczoraj usunąłem. No i będę go musiał nagrać jeszcze raz, ale mam lepszy pomysł, także po co się to stało. A dzisiejszy filmik myślę, że da wam mega, mega perspektywę w kwestii może usunięcia lęku z życia i po prostu większego luzu, żeby mieć większy luz w życiu. Otóż dzisiaj zacząłem mówić Madzi, bo ostatnio się zastanawiałem, jakby ktoś nie miał nic, a chciałby rozkręcać jakieś swoje rzeczy, a miał totalnie 0, 0, 0 kasy i wtedy kminie, no to taka osoba by sobie zaczęła właśnie na etacie, coś, jakąś pracę by miała, później by miała już jakiś dochód i z tego sobie by działała. Ale pomyślałem, że tak naprawdę to taka osoba w ogóle nie musiałaby tak pracować. Uznajmy, że ktoś nie ma domu, nie ma na przykład bliskich, nie ma gdzie spać i pytanie, czy taka osoba musi iść gdzieś do pracy, żeby w ogóle zarabiać, żeby przeżyć, żeby w ogóle żyć, no nie? I taką dzisiaj mówię, rozkminię, dobra, Madzia, słuchaj, nawet po moich doświadczeniach życiowych, przez które no, sporo się nauczyłem i wiem, jak się da ogarniać na świecie, wpadłem na to, że dobra, osoba nie ma co jeść, tak? Nie ma gdzie spać. To może, zależy czy jest zima czy lato, ale ogólnie może podróżować do miejsc, gdzie jest ciepło, tak? Czyli stopem jedzie gdzieś, gdzie jest ciepło. Tu jedyny aspekt, jaki potrzebuje, jedyną rzecz, jaką potrzebuje taka osoba, to wiedzę. Wiedzę, jak sobie poradzić, żeby to wszystko ogarnąć, no nie? Ale no to też jest... Jak się ma wiedzę, to jest tylko wdrożyć to do działania i to wszystko funkcjonuje. No, ale uznajmy, taka osoba sobie może podróżować na południowe jakieś kraje, nie wiem, gdzieś Hiszpania, w sensie gdzieś na południe, gdzie jest ciepło, o to mi chodzi. Gdzieś jest ciepło i może sobie tak żyć, no nie? Że jakoś przeżyje i co z jedzeniem? Co z jedzeniem znajdzie na skipie. Czyli ma ze skipa, głównie może warzywa, owoce naprawdę lightowo, lightowo ogarnąć, ale jak chce, to może znaleźć wszystko, bo ja ostatnio znalazłem raw vegan batony z daktyli. Miliony tych batonów znalazłem, mamy z Madzią mega rzeczy do shake'ów, naprawdę jest fenomen. Możecie sobie obczaić na Instagramie, dodałem shake'a, banany i właśnie te batony. Możecie sobie obczaić Instagram, Freeshcoconut, dodaję tam fajne rzeczy, także możecie sobie śledzić ten kanał.
Także taka osoba zaczyna sobie ogarniać skipy, także ma gdzie spać, bo może sobie też ze skipa gdzieś ogarnąć namiot, jeżeli nie, no to jeszcze będzie spała na plaży, ale w końcu coś ogarnie. Inne możliwości to couchsurfing, ale uznajmy, że taka osoba no też chce się umyć, no nie? Są miejsca, gdzie da radę się umyć. Jak dobrze poszuka, to ogarnie. Jak nie, no to się umyje w oceanie albo w morzu. Także kolejna opcja to jest coś takiego, żeby przetrwać. Dobra, już osoba ma jedzenie, ma mniej więcej gdzie spać, ma jak żyć, no nie? Jak taka osoba ma zarabiać? Nie mając na przykład telefonu, tak? Żeby na przykład robić swój własny content. 333 było przed chwilą, a mi przeskoczyło na 334. Taka osoba może znaleźć telefon na skipie, tak. Albo może zacząć jakoś zarabiać na ulicy i w końcu uzyskać kasę na telefon. Ale może znaleźć go tak na skipie, oczywiście. Znam człowieka, który znajdował laptopy na skipie. Mój przyjaciel tutaj znalazł telefon na skipie, który mam akurat w domu, bo miałem zastępczy. Także to też się da znaleźć i można już nagrywać jakiś content. Można wrzucać content, ale nie mam internetu. Można iść gdzieś, gdzie jest galeria, McDonald's, cokolwiek i tam ma się internet. Więc zaczyna się budować content. Dobra, ale ja nie wiem, o czym pisać. Spoko, są dostępne biblioteki. Taka osoba idzie do biblioteki i zaczyna czytać, zaczyna pogłębiać wiedzę. A jeżeli wszystkie jest w Hiszpanii, wszystko jest po hiszpańsku, to zaczyna się przy okazji uczyć hiszpańskiego. I ma kosmiczny level później hiszpańskiego i może znaleźć mega dobrą pracę, jeżeli by chciał. Ale żeby nie chciał robić dalej pod kimś, to mógłby nagrywać filmy na przykład na temat, jak się uczyć hiszpańskiego. Że ma taką i taką sytuację i ogarnął hiszpański w miesiąc. I może taki content zacząć tworzyć, może tworzyć Instagrama, po czym sprzedawać kursy, które sam zrobi, jak się uczyć hiszpańskiego. I widzicie, takich możliwości jest multum tak naprawdę. I strach przed tym, że nie będziemy mieli pieniędzy, że nie będziemy mieli co jeść, jest tak naprawdę pozorny, ponieważ zawsze się da to ogarnąć. Co innego, jak już ktoś ma rodzinę, to tu są grubsze, grubsze rozkminy, ale też się da to tak ogarnąć, żeby nie pracować pod kimś. No, da się to ogarnąć. Myślę, że mogę was przekierować tutaj do Dawida Piątkowskiego. On ma mega materiały na temat brandu osobistego i tam też znajdziecie mega opcje, jak można ogarnąć kasę. Także taką chciałem wam dać perspektywę. Jeżeli ktoś ogólnie boi się, że kiedyś straci pracę, że co jeśli i ma stres z tym związany, żeby puścić ten stres, to też polecam mojego najnowszego e-booka, którego wydam niebawem. Tam też napisuję, co jeśli by się to stało. Tak naprawdę to nic się nie stanie. I tam mega dobrze to prezentuję na danym przykładzie człowieka. Także polecam mega tą książkę, będzie w mega niskiej cenie, także polecam, za troszkę będzie w sprzedaży.
I tak naprawdę chciałem wam pokazać perspektywę, że nie musicie się bać, nie musicie się bać, że nie będziecie mieli co jeść, bo wystarczy wam wiedza. Jeżeli macie wiedzę i odwaga po prostu, żeby to zrobić, to jesteście w stanie to wszystko ogarnąć. Możecie, tak jak mówię, robić content, później go sprzedawać i w końcu możecie dojść do milionów. I to jest możliwe, nie mając nic. Także no ja zaczęliśmy z Madzią biznes. Ja miałem chyba 20 coś złotych, 21 może, albo około 20 złotych, a Madzia miała parę złotych, albo nie wiem, czy akurat nie wydaliśmy ostatniej kasy. Także wszystko da się ogarnąć. Oczywiście, wiecie, nie każdy biznes musi od razu wypalić. Są to wszystko doświadczenia, ale jeżeli wierzycie w siebie i pchacie do przodu, uczycie się codziennie, rozwijacie, robicie kursy, czytacie książki, ale nie tylko czytacie, ale wykorzystujecie też wiedzę z tych książek i dzień w dzień to wałkujecie, wierzycie w siebie i naprawdę ciśniecie to do przodu. Nie, że ja napiszę tylko jeden post na Instagramie na jeden tydzień albo wrzucę tylko jeden filmik na 4 miesiące na YouTube'a. To nie o to chodzi, to trzeba ładować w to energię, żeby to w ogóle jakoś funkcjonowało, żeby móc mieć jakieś perspektywy. Przez to możecie kogoś poznać, ten ktoś może wam pomóc na przykład z pracą, że da wam jakieś zlecenie i wy możecie potem otworzyć firmę i okaże się, że to będzie wasz pomysł na życie, że akurat, nie wiem, sprzedajecie, zasialiście, nie wiem, byliście gdzieś i zasialiście kwiatki, okazało się, że macie nagle ogród z kwiatkami i sprzedajecie kwiatki. Nie wiem, cokolwiek, no nie? Naprawdę cokolwiek. Także to jest kosmos i jeżeli medytujecie, wizualizujecie, działacie z tym i jeszcze za tym czyn, to to wszystko idzie naprawdę do przodu. I powiem wam, ostatnio te medytacje, które robimy z Madzią, przynoszą takie efekty, że ja jestem w szoku. Madzia dzisiaj, no jeszcze jakbyś przyniósł pomidory, jakieś tam coś jeszcze, mówi, o i melony, nie? Teraz mam w plecaku ileś melonów, kantalupa, naprawdę mega jakości. A to jest dopiero pierwszy skip z dzisiaj, bo potem jadę na takiego mega skipa, gdzie znalazłem właśnie te raw vegan batony. Także po prostu i to tam wtedy tylko poszedłem, czułem, żeby tam pójść, nie byłem tam nigdy. Mówię, po tym jak zrobię bioenergoterapię, bo byłem robić bioenergoterapię i masaż, pójdę właśnie na skipa, który był akurat za przystankiem. Zaszedłem tam i fenomen, tyle jedzenia mieliśmy i to wszystko za darmo. To jest wszystko za darmo i chodzi o to, że ludzi, których spotykamy, sytuacje, w których się znajdujemy, wszystko, co nas otacza, wychodzi z naszego wnętrza, z naszych decyzji podjętych. Dlatego, jeżeli pracujesz nad sobą, to się zmienia, wszystko wokół się zmienia i polecam pracować nad sobą. To jest naprawdę kosmos. Także no. Ostatnie dni odhacz to w cenie promocyjnej, później cena wzrasta trzykrotnie. Szczerze wam powiem, jeszcze nie jest to aż tak znane i polecałbym korzystać, póki ten produkt jest tak tani. Także no, polecam kurs Odhacz to, strona freeshcoconut.com. Lecę do Madzi ze skipami zjeść melony. Pozdrawiam was, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że ta perspektywa Żeby się nie bać, że się straci kiedyś kasę i nie będzie się miało kasy. Bo jeżeli macie wiedzę, to dacie zrobić radę kasę. Są miliarderzy, na pewno wiem przynajmniej o jednym, którzy stracili te miliardy, mieli nagle miliony, albo nie wiem, czy na tyle miał ten gość. I dla niego to jest tak, jak ktoś by miał milion i nagle miał 1000 złotych, wiecie, o co chodzi. I tacy ludzie potem, to jest stan umysłu, już jak masz wiedzę, jak to wszystko zrobić, to jest tylko robić, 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 robić i owoce się potem po prostu, tak jakbyś sadził drzewa, sadzę, sadzę, co mam do roboty? Sadzę drzewa, pielęgnuję, robię swoje, gdzieś tu mam dochody, robię swoje, robię swoje, puch, ktoś jest milionerem. Po prostu robi to, robi to, robi. Chodzi o to, żeby działać. I chcę was motywować, żeby, jeżeli się interesujesz muzyką, zrób coś z tym, pokaż siebie, zbuduj swój własny brand, pokaż, że ja buduję Fresh Coconuta, tak? Dla mnie to jest mega. Skąd w ogóle się wzięła nazwa Fresh Coconut? Ja miałem ksywę w liceum świeży. Ogólnie też, po prostu byłem świeży w ekipie, a po drugie mega to do mnie pasowało, bo często myłem ręce, byłem pedantyczny. Także pasowało to. Siostra Madzi mówiła do mnie, ale jestem kokosem, powiedziała do mnie zamiast koksem. No i wyszło świeży kokos, Fresh Coconut. I tak powstał brand Fresh Coconut, który teraz działa i funkcjonuje. Także jeżeli po prostu rozwijać się, będziecie w tym coraz lepsi, zróbcie kroczek po kroczku. Jeżeli ktoś się boi nagrywać, niech zacznie nagrywać po prostu do siebie, nie musi tego wrzucać nawet, tylko niech... A kiedyś może po prostu kliknąć, wrzucić i wyjść z domu, niech to się wrzuci, a później zobaczyć najwyżej reakcję, ale nie musi ich oglądać. Też nie musicie na początku oglądać reakcji wrzucanych filmów, jeżeli was to może stresować. Po prostu przełamcie się i nagrywajcie. Nagrywajcie filmy, piszcie materiały, wrzucajcie, stwórzcie na Facebooku swoją stronę, zróbcie coś z tym, bo ja wierzę, że wielu z was, tak naprawdę wszyscy mamy się czym podzielić. Każdy z was się jest w stanie czymś podzielić, każdy z was ma doświadczenia życiowe i każdy z was, tak jak mówię, coś przeżył, więc jeżeli ja bym się spotkał z kimkolwiek z was i pogadał po prostu przy soku i wyście opowiedzieli mi swoją historię życia, na pewno jest wow. Dlatego podziel się tą historią. Trzymaj się, Fresh Coconut, pozdrawiam, siemaneczko, lecę do Madzi, piąteczka.